Dziś w sprawie dla Jarosławia idę pod Żabkę, gdzie Związek Syndykalistów Polskich ma robić pikietę, a chodzi o kolejną, jedną z wielu spraw, jakie oni prowadzą, niewypłacania pensji w Żabce, łamania praw pracowniczych, zatrudniania na umowy, na żadne umowy, tylko właśnie na czarno, choćby dzieci. Sprawa dla Jarosława się rozwija. Otworzyłem właśnie konto na Instagramie. Tam będę umieszczał najlepsze kawałki z moich sondaży w takim krótszym formacie. Zachęcam do subskrypcji i do zobaczenia na Instagramie. Czy jest jakiś nowy problem z żabkami? Czy jakaś jednostkowa sytuacja? Czy...
Nie, to są rzeczy, które się dzieją właściwie tak naprawdę, może tak. Często jak jest jakaś akcja w Żabce, ludzie zadają nam pytanie, gdzie jest ta żabka? Kiedy mówimy, gdzie ta żabka, to mówią, o, całe szczęście, że to nie moja żabka. I błąd, ponieważ to jest każda żabka. De facto
Każda żabka robi w konia pracowników, tak?
każda żabka robi w konia pracowników, mniej lub bardziej. Jest właściwie normą, że pracownicy mają nielegalne potrącenia, bo wszystkie potrącenia, na które pracownik się nie zgadza, są nielegalne, że jest im kradziona ostatnia pensja pod jakimś byle pozorem.
Aha. A o co to chodzi? Dlaczego ostatnia pensja?
No,
To jak normalnie ten kaucja za mieszkanie, tak? Zabierana przez tego.
coś w ten deseń, tak.
Aha.
Sytuacja jest taka. Pracownik pracuje, jest jakaś napięta atmosfera z różnych przyczyn. Generalnie albo na przykład jest przepracowany, nie dostaje odpoczynku weekendowego należnego. Tak jak pani Marta tutaj pracowała 20 dni z rzędu i kiedy w końcu nie dała rady przyjść do pracy po 20 dniach, to ją zwolnili i też potrącenie tam nie wypłacili jej 2000 jej według umowy słownej. Oczywiście powinni jej wypłacić dużo więcej, no ale już pani Marta nie chciała dłużej walczyć.
Dobra, to taka codzienność żabek, ale tu mamy troszeczkę coś inną sytuację w tej żabce, bo tu mamy do czynienia jeszcze z nieletnim, tak?
No tak. Tak, tutaj niecodzienność polega na tym, że zatrudniony był nieletni. Oczywiście nielegalnie, bo w Polsce nieletnich można zatrudniać przy...
Na czarno. A ile on lat, wie pani?
On miał 17, on miał lat.
17 lat. W Polsce można zatrudniać, kiedy co, rodzice się zgodzą chyba, tak?
Za zgodą rodziców, ale do działalności promocyjnej na jakieś zlecenie, na umowy cywilnoprawne. Jak chodzi o zatrudnienie na umowę o pracę, to to musi być przeszkolenie do zawodu. Taki nieletni, który pracuje, no to jest zbiór takich ograniczeń większych niż w przypadku dorosłych pracowników, bo to nie jest praca dzieci, która jest dopuszczana.
Mhm.
To chodzi o to, żeby, w sensie to ma mieć cel edukacyjny.
No jasne, a on tam gorzałe i papierosy sprzedawał.
Sprzedawał gorzałe papierosy, oczywiste. Pracował w niedzielę za przełożonego, co się dzieje w każdej żabce.
No tak.
Lub prawie każdej, może
Dobra.
powiedzmy.
I jeszcze mu nie płacili za bardzo coś, tak?
Płacili mu 15 zł na rękę.
Aha.
To jest poniżej...
Na czarno. Na czarno 15 zł.
Tak, na czarno na rękę. Na rękę, na czarno to jest brutto, tak?
Mhm.
Więc płacili mu poniżej płacy minimalnej. Zatrudniali go w godzinach nocnych, to jest nielegalne też, bo pracował po 23. Wymagali od niego nieodpłatnych nadgodzin po zamknięciu sklepu, czyli sklep pracuje do 23, a później pańszczyzna czy coś w ten deseń. Jakieś sprzątanie sklepu i różne tego typu rzeczy. No właśnie wydawanie klientom alkoholu, papierosów.
Dobrze, a pikieta pikietą, a PIP tu był?
Mhm. Generalnie rzecz biorąc, z PIP-em historia jest taka. PIP wysyła ostrzeżenie przed...
Nie zatrudniajcie już więcej nieletniego i tyle, tak?
Nie, nie, nie. Zazwyczaj PIP wysyła ostrzeżenie przed wizytacją i
Dobrze, że nie przed pikietą. Uważajcie, bo będziecie mieli pikietę. No i co potem?
no i efekt jest taki z tym PIP-em, że pracownicy się przygotowują
Do tej inspekcji.
że pracodawcy są przygotowani do tego, żeby wszystko było na tip-top, tak?
Pracodawca.
Ustawia się w grafiku tych pracowników, którzy są legalnie zatrudnieni na przykład i tak dalej, i tak dalej.
No to to jest bzdura, bo to powinno być niezapowiedziane, prawda?
No oczywiście.
To powinna być taka kontrola.
I też w razie wszelkich wątpliwości jest wielka dbałość o to, żeby przypadkiem nie zaszkodzić pracodawcy, ponieważ przedsiębiorcy to jest najbardziej zagrożona grupa społeczna w tym kraju i trzeba chuchać i dmuchać, żeby przypadkiem im nie zaszkodzić w żaden sposób.
Dobra, takie pytanie, czy to zaostrza się właśnie teraz, no bo jakiś kryzys nadchodzi, co jest coraz gorzej, przecież VAT ruszył już, te wszystkie stawki wróciły, więc będzie jeszcze gorzej.
Mhm.
I widać jakiś związek, że takich różnych nieprawidłowości w handlu jest teraz więcej niż było?
Nie wiem, jak chodzi o żabki, no to do nas one po prostu przychodzą falami, że na przykład jest po 5-6 spraw w miesiącu, czasami 3 nowe w tygodniu przychodzą.
One zawsze są. Do was, czyli do ZSP.
Czasami jest tak, do nas, czyli do Związku Syndykalistów Polski. No i ponieważ sprawy przychodzą z całej Polski, naszą jakby najmocniejszą sekcją obecnie jest Warszawa.
Rozumiem.
Jesteśmy w stanie koordynować te działania, ale tylko do pewnego stopnia, więc nie jesteśmy w stanie zająć się wszystkimi, ale mamy nadzieję na mobilizację poszkodowanych pracowników i stworzenie akcji ogólnopolskiej, ponieważ to jest z całym systemem trzeba się uporać.
Oczywiście to nie jest tak, że takie rzeczy nie dzieją się w sklepach osiedlowych i tak dalej, ale żabki na chwilę obecną to jest po prostu plan.
To powiedzcie, to się zakończyło w ten sposób, że dostał to wynagrodzenie, tak? I to takiej...
No, na wieść o proteście i o tym, jak sobie pewnie porachowali, ile mogą stracić, no to zapłacili wszystko, co się należy. Też 3 razy więcej niż myśleli, że mu kradną, <laughs> no bo było do tego, był niewypełniony okres wypowiedzenia, więc trzeba było za to odprawę zapłacić, właśnie dodatek za pracę w godzinach nocnych, więc to wszystko zapłacili. Dlatego dzisiaj nie krzyczymy żadnych haseł.
Okej, czyli chce pani powiedzieć, że to skuteczne zwrócić się do was o pomoc.
Tak.
To skuteczne zwrócić się do
Tak?
Jest, jest, potwierdzam.
Dobrze. Czyli nie masz pensji, zgłoś się do ZSP.
Tak. Tak, no pracownicy, którzy się zrzeszają, mają dużo większą szansę odzyskać należność i zrzeszeni w ZSP zazwyczaj odzyskują to szybciej niż jeśli
A ten młody człowiek jest zrzeszony? Wstąpił do was?
nie jest działaczem ZSP, no ale skorzystał z naszej solidarności i zadeklarował, że tę solidarność w przyszłości też okaże, więc w tym rozumieniu zrzeszony jest.
O, to rozumiem. Rozumiem.
No wiesz, no ludzie się wdrażają, no to nie jest takie oczywiste.
Nie, no jasne, to jest oczywiste. No to też wiem, jak jest w ruchach lokatorskich, też nie każdy od razu potem, najpierw mu pomogą, a on potem niekoniecznie przyjdzie na protest.
Wykształcanie jest... Oczywiście. Tak. Tak. No to też jest pewien przeskok myślowy, żeby wyjść i zrozumieć, że jakby to jest część pewnego ruchu i że to jest coś, co się robi też dla innych, nie tylko we własnej sprawie. Także to zajmuje trochę czasu, żeby tak to przewartościować.
Jasne. No więc tak, Żabka to taki klient, w cudzysłowie klient związków zawodowych, czy takich grup jak tutaj Związek Syndykalistów Polskich od lat, bo tam wiecznie dzieją się jakieś nieprawidłowości. Ale teraz pytanie, na ile to się będzie teraz częściej działo, bo jednak sytuacja kryzysu gospodarczego, który nadchodzi i będzie coraz głębszy, sprawia, że obiektywnie takich sytuacji może być więcej. I czy czekają nas czasy takie, jak było za rządów PO, gdy pracownika, który chciał odebrać swoją pensję, pracodawca po prostu wywiózł do lasu i szpadlem uciął mu palce. To zobaczymy. Jeżeli Państwu podobają się moje materiały, zasubskrybujcie mój kanał, a w tej sprawie też, jak chcecie, zostawcie jakiś komentarz.